Dzień dobry, kochani, witajcie. Chcę Wam troszkę przybliżyć kulisy 10. jubileuszowej Enklawy Światła. Popatrzcie, co tutaj się dzieje. Nagrywam, Łukasz, żeby ludzie widzieli, co my tutaj wyprawiamy. Tutaj scena nasza jest. Akurat jest budowany dom kopułowy od Basi, która z Krakowa przyjechała, i budujemy to. Za chwilę będziemy się kłaść w tym domu, żeby go poczuć. Akurat mamy teraz przerwę obiadową. Tutaj ludzie troszkę rozluźnieni są. Tak, tutaj Waldek z Dorotką siedzi. No muszę Wam to pokazać, bo nie robiliśmy w przeszłości tych zdjęć, ale teraz przyszedł czas, żeby to jednak zrobić. Cześć, bracie. Tak, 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 pewnie. Tutaj każdy chce słówko zamienić. No i człowiek stoi i pół godziny leci, jak z bicza strzelił. Tutaj wydawają obiadki, akurat pierwszy i drugi zestaw już szedł. Kolejki są. Kręcę, kręcę. Panie, coś pan tu kręcisz.
Już tyle razy stałam.
No, tutaj Anastazja spała. Gdzieś poszła. No, już tutaj ostro prace idą. O, Anastazja. Dzieciątko smakuje? <laughs> Jak Wam się podoba? Tak? <laughs> Super. Idę na kuluary, też Wam pokażę, co się dzieje. A zostanie dla wszystkich. <laughs> Dobrze, dobrze, nie, ja nagrywam. Chwileczkę, musisz poczekać 2 minutki, nic nie pomoże. Tutaj są kuluary. Tak, Paulinka przyjmuje tutaj gości, którzy przychodzą. Fajną mamy taką salkę małą. Nie, spokojnie, musisz mi dać te 2 minuty. Już, już go rozwiązujemy.
No tutaj Marek naleweczki i rzeczy z konopi przedstawia. Cześć.
Tak, cześć, cześć. Zapraszam wszystkich.
Tak, tak, tak.
Galeria 22.
Tak, robię taki przelot, tak, tak, tak.
100% konopi.
No ty jesteś stały bywalec, to wszyscy wiedzą. No tutaj rzeczy widzicie też, kochamy konopie. Cześć bracie, cześć. Kadzidła. Tutaj nasz Dawid sprzedaje, wczoraj miał wykład. Cześć.
A my kupujemy.
Spokojnie dziewczyny, spokojnie. Ja już wczoraj nabyłem rzeczy. Tutaj dalej idziemy. Mamy rzeczy z miedzi, piękne wyroby. Tutaj dalej ozdoby, piękne rzeczy. Nasz brat sprzedaje sprzęt. Tutaj można się położyć, dostroić się do pięknych wibracji. Tutaj Dorotka ma stoisko. Tutaj nasz kochany Roman, enzymy Bołotowa i inne. Tutaj książki Ani Furmaniuk widzę. Medycyna chińska.
O, dobrze, dobrze.
Tak.
Mieciu, Mieciu, odłóż na chwileczkę telefon.
Spokojnie, spokojnie. Cześć Mieciu. Ja tak robię, wiesz, przelatuję tutaj te stoiska wszystkie, żeby takie kulisy oddać, co i jak. No, fajny wykład wczorajszy, jesteśmy pod wrażeniem.
Bardzo dobrze. Wdzięczność, wdzięczność.
Pięknie. No, super. Idziemy dalej. Tu już byliśmy. Tutaj mamy suszarki Prify, nie wiem jak to się czyta. Doładuj ciało falami życia. Tutaj Agnieszka Nowak rezyduje. Dalej mamy różnego rodzaju maści. I cześć, cześć, witaj, witaj. Pięknie. I tutaj mamy naszego Łukasza z olejami i z mąką, jego produktami rolniczymi. No, tutaj Irenka stoi. No, trochę was kręcę. <laughs> No i tak to wygląda. Tutaj już na zewnątrz jesteśmy w Konarzewie. Zjechaliśmy z autostrady i tu już zaraz, zaraz jest ta sala. Także pięknie nam to tutaj wypadło. No mamy sporo tutaj tego. Tu przed chwilą było rojnie. Cześć, Walduś.
Cześć.
<laughs> Rojnie jak w ulu. Tutaj stoisko od Howanesa z altajskimi miodami i z produktami. Cześć, cześć Howanes. Cześć. No widzę, że ci już tu sporo rzeczy poszło. Tak, splądrowali ci stanowisko, tak, tak.
Bardzo.
No. No i znowu wchodzimy na salę, także ogólnie bardzo fajnie to tu wyszło. Jestem bardzo zadowolony z tego wszystkiego. Cześć, cześć, cześć. No i tak to się ma. Wszystkiego i tak nie obszedłem, bo no dosyć duża ta sala jest. Zaraz Wam pokażę to, bo jak wejdę na scenę i tutaj odwrócę kamerę, to patrzcie, to jest bardzo, bardzo duża, przestronna sala, no ogromna. Tutaj by można w 300 siedzieć bez problemu, dlatego że nas jest mniej, możemy się po prostu porozsiadać szeroko i no i pobyć ze sobą. Też Wam się pokażę. To ja jestem, cześć. Niech Wam się darzy, wszystkiego co najlepsze. No to była taka mała pocztówka z 10. Enklawy Światła. Enklawa Światła pod Poznaniem w Konarzewie. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. No i do zobaczenia znowu na ekranie. Cześć.